Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. W dzisiejszym materiale omówię dla Państwa ciągnik McCormick X5.085 w normie emisji spalin Stage 5, który jest nowością w ofercie tego amerykańskiego producenta. Serdecznie zapraszam Was na analizę informacji o ciągniku McCormick. Ciągnik McCormick X5.085. Zacznijmy tutaj od podstawowych informacji od producenta na temat tego ciągnika. Będzie umiejscowiony między serią X4 w normie emisji spalin Stage 5 oraz przyszłą serią X5 w normie emisji spalin Stage 5, czyli to będzie taki model przejściowy między dwiema seriami. Co to oznacza, drodzy Państwo? McCormick X4 dotychczas był podzielony na dwa rozstawy osi, 2,10 m oraz 2,23 m, a bieżąca seria X5, którą już prezentowałem na moim kanale, ma rozstaw osi 2,35 m. Czyli jeżeli pozostaną te rozstawy nadal w tych seriach, to McCormick X5.085 rozstawem osi powinien być mniej więcej usytuowany właśnie pomiędzy tymi dwoma seriami. Także gdzieś tak pomiędzy 2,23 m a 2,35 m ten rozstaw osi tego traktora będzie się znajdować, sytuować. Ciągnik ogólnie idealny do transportu, do prac w małych gospodarstwach, jako główny ciągnik. Przejdźmy może zaraz do silnika. Zacznijmy od serca ciągnika. No więc tak, drodzy Państwo, silnik w tym traktorze mamy o pojemności 3,4 litra, czterocylindrowy, ośmiozaworowy marki Fiat Powertrain. Wyposażony już w EGR, DOC i system DPF. Nie mamy w tym ciągniku selektywnej redukcji katalitycznej spalin, czyli nie mamy AdBlue, co jest jak najbardziej na plus w tym ciągniku.
Moc, jaką generuje ten silnik, to 75 koni mechanicznych, a moment obrotowy, który wynosi 375 Nm, osiągany jest przy 1400 obrotach na minutę tego silnika. Warto również wspomnieć, że ciągnik McCormick X5.085 wyposażony jest w zbiornik paliwa o pojemności 103 litrów. Przejdźmy może teraz do przekładni w tym traktorze. I standardowo, jak to na McCormicka przystało, mamy pełną gamę przekładni do wyboru. Od najprostszej Speed 4 mechanicznej 12 na 12, którą możemy wzbogacić o bieg pełzający i wtedy nam daje 16 na 16 przełożeń, jak i również możemy wyposażyć w ten ciągnik w przekładnię 24 na 24, taką jak w prezentowanym przeze mnie wcześniej McCormicku X5.35. Oraz co mnie cieszy, że w ciągniku 75 koni mamy do wyboru przekładnię Extra Shift, czyli 3-stopniowy Power Shift, 36 biegów do przodu, 12 do tyłu i w opcji 48 na 16 dzięki biegowi pełzającemu, który sprawi, że ciągnik minimalnie na godzinę możemy rozpędzić do 350 metrów na godzinę. Czyli idealny ciągnik z idealną przekładnią do gospodarstw warzywniczych lub prac specjalistycznych, w której właśnie niska prędkość jest potrzebna. Następną rzeczą, którą warto tutaj wspomnieć, jest hydraulika w tym traktorze. Ciągnik maksymalnie możemy wyposażyć w 5 sekcji hydraulicznych. 3 znajdujące się z tyłu oraz 2 po środku traktora do obsługi przedniego tuzu, przedniego wyjścia, przedniej sekcji hydrauliki przy przednim tuzie lub ładowacza czołowego, do którego idealnie ten ciągnik się nadaje. Jak to na McCormicka przystało, mamy dwie pompy hydrauliczne. Jedną główną na hydraulikę zewnętrzną o wydatku 56 litrów na minutę oraz 32 litry na minutę pompa przeznaczona na układ kierowniczy. Podnośnik w tym traktorze jest w stanie udźwignąć 3900 kg i prawdopodobnie będzie właśnie wyposażony w dwa siłowniki samoczyszczące wspomagające ten podnośnik.
3900 kg ma również większa X4 na rozstawie 2,23 m, więc na pewno będą dwa siłowniki. Na pewno będą dwa siłowniki wspomagające, bo mniejszy model, ten na rozstawie 2,10 m miał jeden siłownik wspomagający, więc na pewno w tym modelu przejściowym będą dwa siłowniki. No tutaj jak widać na załączonym w ogóle obrazku gniazdo siedmiopinowe bez zmian. Tutaj mamy zbiorniczek na płyn do spryskiwaczy, gniazdo ABS. Tutaj mamy trzy sekcje hydrauliki. No i co też warto tutaj wspomnieć, że w tym traktorze możemy założyć sobie łącznik górny hydrauliczny oraz prawy wieszak tego traktora również może być teleskopowy, może być regulowany hydraulicznie. Także zamiast śruby możemy założyć sobie hydrauliczny teleskop do regulacji prawego wieszaka. Super sprawa. Kabina. Tutaj mamy rzut z góry, jeszcze przy przekładniach jest zdjęcie. Widać, nie uległa zmianie. A, no i co warto jeszcze wspomnieć, o czym bym prawie zapomniał. Podnośnik w tym traktorze nie będzie mógł mieć EHR-u. Jest tylko i wyłącznie podnośnik mechaniczny, regulowany za pomocą dźwigni. Tutaj mamy dźwignię do regulacji siłowej oraz pozycyjnej. No i u góry mamy przycisk, przełącznik ELS do podnoszenia i opuszczania maszyny znajdującej się za ciągnikiem. Jedyna rzecz, która tutaj może się nie zgadzać na tym zdjęciu, to drążek joystick do obsługi ładowacza w tym traktorze, ponieważ tutaj wcześniej producent poinformował nas, że nowy ładowacz M15 będzie miał nowy, specjalnie dedykowany ergonomiczny joystick. Czyli prawdopodobnie ten joystick może ulec zmianie. No i tutaj jeszcze jak jesteśmy przy tych informacjach o ciągniku, no to powiedziałem, że 3900 kg, podnośnik ELS, system Ergonomic Lift System do podnoszenia mamy. Przedni TUS drugiej kategorii również mamy tak jak z tyłu, ale o udźwigu 1700 kg, także jak najbardziej możemy sobie zamówić za dopłatą fabryczny przedni TUS o takim właśnie udźwigu. Przednia oś 1590 mm, rozmiar taki ma. Ciągnik jak najbardziej wyposażony jest w koła przednie 24-calowe i 34-calowe z tyłu, czyli Ciągnik będzie mógł mieć takie duże koła jak we wcześniej prezentowanej X5 X5.35 przeze mnie na kanale. Także już sporawe koła jak na ten ciągnik. Prawdopodobnie nieco informacje ulegną zmianie jeszcze na stronie, pewnie nieco inaczej będzie wyglądać kabina. Na pewno delikatny lifcik to przejdzie. Jak nie, no to się po prostu mylę. Jestem tylko i wyłącznie człowiekiem. Ale tak, no ciągnik na pewno bardzo mi się podoba. Cały czas mamy czterosłupkową kabinę Deluxe Slim, która ma rewelacyjną widoczność. No i ta otwierana przednia szyba. No ja się strasznie podniecam tą otwieraną przednią szybą. To jest coś, co mi się mega spodobało. No i wycieraczka ta 300, no nie 360, 180 stopni. Luk dachowy do ładowacza czołowego. No może to nie jest tak jak w klasie Arionie, że mamy <laughs> praktycznie jednolitą szybę, ale widoczność jest rewelacyjna, proszę Państwa. W tym traktorze, jak widać, duże, szerokokątne lusterka na wyposażeniu standardowym. Także ciągnik rewelka. Jeszcze nie wiem, jaka cena będzie tego traktora, ale na pewno będzie bardzo konkurencyjna i z tego co wiem, ciągnik ma pojawić się w ofercie dealerów na jesieni, na przełomie września, października. Także jeżeli ktoś z Państwa szuka ciągnika o mocy 75 koni mechanicznych, małego, komfortowego, zwrotnego pomocnika do gospodarstwa, a może ktoś ma po prostu mały areał i potrzebuje taki ciągnik na główny, jak najbardziej w ofercie firmy handlowej Agropol Zakrzewo będzie taki ciągnik dostępny. Jak widzicie, już przeszedł zewnętrzny lift, maska nawiązuje do flagowych serii X7 i X8 w normie emisji spalin Stage 5. Także tylko zgłosić się do Agropolu i zamówić taki ciągnik. Albo chociaż spytać o ofertę, czy jest bardziej atrakcyjna od konkurencji. Co tu dużo mówić, ciągnik prosty, nieskomplikowany. Myślę, że wszystkie informacje na jego temat wyczerpałem. A jeżeli nie wyczerpałem, serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy, w której możecie zadawać pytania na które postaram się Wam jak najszybciej i jak najbardziej, jak najlepiej odpowiedzieć. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, życzę udanej niedzieli, udanego jutrzejszego dnia 3 maja. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć!